No, witam Was bardzo serdecznie. Taki stary obrazek będziemy po prostu odnawiać. No, co zrobimy pierwsze? Ściągniemy ten stary papier. Widzimy, później gwoździe powyciągamy. Tylko właśnie nie wiem, czy zostawić go jeszcze, czy nakleić nowy. Ale myślę, że ten już na nic się nam nie da. Nakleimy nowy. Już zobaczymy się po ściągnięciu tego. No i będziemy wyciągać gwoździe. Mamy tu odpowiedni sprzęt. No i tak. Jak widzimy, jest przyklejony też do tej struktury obrazu z tyłu. Jak to można, obrazu. To jest takie coś wyhaftowane. Ale to ściągniemy. Ale to ściągniemy, później oczyścimy. No z tego jeszcze tu oczyścimy pięknie, ładnie. Patrzcie, jaki zalegający kurz. By to jeszcze by trzeba było odkurzyć. Tu pościągamy. O, taki. O, to wszystko doczyszczę, wyciągniemy gwoździe, no i będziemy czyścić. Tak, nie będzie to aż taka renowacja, no ale żeby to wyglądało tak, jak wyglądało, a żeby było ładniej. No cóż, mamy tą starą, jakby to powiedzieć, warstwę ściągniętą. Teraz bym to, to troszeczkę tak odkurzył odkurzaczem, zanim te gwoździe powyciągam, bo wiecie, jak to jest, żeby ten pył się tam dalej nie dostał. Wstępnie to odkurzyłem odkurzaczem, dużo tego kleju tutaj. Powyciągam te gwoździe, no i zobaczymy, co tam dalej będzie. Nie ma ich dużo, tak więc zaczynam. Biorę się do roboty. dziesięć gwoździ było, ale patrzcie się, tu tak jakby takie były stare, ale niektóre były inne. Dwa rodzaje gwoździ. Dużo kleju, ale podnosimy. No, teraz to zupełnie inaczej nabiera kształtu. Ręczna robota, widzimy tutaj w prawym górnym rogu było zaznaczone jakimś ołówkiem. Broń Boże, tego nie będę ruszał, tylko podczyszczę troszeczkę i tą żółtość, starość zostawia. To jest jakiś haft, haftowane. No nie wiem. Bardziej zajmę się ramką, nie? No bo ramkę to to szybę umyć i wyczyścić i... Dobra. Tak więc pierwsze co zrobię, Doprowadzę to do porządku. Pierwsze szybę, nie? Ramka nie jest aż tak zniszczona. Tutaj troszeczkę tylko papierem podszlifować. Ale z tego nie będę ruszał, bo bym to zniszczył po prostu. No, no, niech zostanie tak jak jest. Tak naklejone. Ha. Widzicie sami jak to jest. No dobra, czyszczę to i widzimy się, jak będzie to wyczyszczone. Czyścimy szybę wymytą. No, myślę, że troszeczkę to podczyściłem, ale patrzcie się, pod każdym kątem to inaczej widać. Hobok widać. Hobok? Uuu. Dobra, teraz nie widać hoboka. Pod każdym kątem to jest jakieś takie wyszywane, czy srebrną nicią, nie wiadomo. No, ramkę tak odświeżyłem. Tak wygląda. Właśnie myślę, właśnie ten tył z czego zrobić, nie? Bo teraz to już tylko złożyć. Ale mamy taką reklamówkę, raczej no, torbę, nie? Taki kolor. Jest to krótki, nie? Ale jak to damy na przetnę, to na drugą stronę to będzie właśnie taki podobny kolor jak był oryginalny z drugiej strony. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No wiecie, o co chodzi. Wytnę, odwrócę na drugą stronę, żeby nie było tego napisu. No i myślę, że te szkło, powiem wam, no, swoje lata też ma. Nie chciałem to tak, wiecie, no, upiększać, tylko chciałem to po prostu tylko odnowić i odrestaurować, no jak inne moje obrazy, które robiłem i zawsze mi to wychodziło. Dobra, lecimy, robimy dalej. Ramka, szkło jest dane, tu jest góra. No, myślę, że no nie będę tu już niuchał tym, bo pożółknięte ze starości. Tak, no i teraz wbijemy te, znaczy wsadzimy te gwózdki w miejsca. No i później ja się też myślę, czy to na kleju zrobić, czy na taśmie samoprzylepnej. No zobaczymy, może na taśmie samoprzylepnej takie paski pokleić, nie? Gdzieś tu chyba mam, no tutaj.
Nie chcę tego bardziej, no, jakby to powiedzieć, zanieczyszczać, jak już jest. Dobra. Jeszcze takie, tu takie malutkie gwózdki, nie? A tu takie cztery akurat. Takie są, no. I one będą wystawały poza po prostu. I będzie trzeba poszukać cztery dodatkowe, takie mniejsze gdzieś tam mam. To poszukam, no bo tu już zamontowałem. Tu brakuje jeden, dwa, trzy, no i cztery. No i dobra, zastąpimy. Te schowiemy. Na pewno się przydadzą. Takie nietypowe są. No tak, uzupełniłem te gwoździe, nie wszystkie, no ale tam takie za szerokie troszeczkę były, niektórzy by to wystawało poza ten. No co teraz zrobić, no. Tu okleić, tu już wycinam tą torbę. Będzie fajny kolor. O właśnie. Taki naklejony na to, no i będzie. Myślę, że fajnie. No zobaczymy, tu się już rozwarstwiło się wszystko. Samo się nam układa. Oczywiście bez rączki. No i tu tak zaklejam tą taśmą. Dwustronną dookoła będzie. No i to przykleimy. Obrócimy, a później ten jak się to fajnie sklei do tego, no to obetniemy później tak ładnie dookoła, no i będzie gotowe. Jeszcze takie dodatkowe dałem, no to wiadomo będzie zrywane. To jest ta taśma dwustronna. Tak, wszystko tym kolorem dookoła. No i będzie naklejone, już właśnie wyciąłem. Później będzie docinane na to, ale pierwsze to odkleję. No jak widzimy naklejanie, jak pięknie te narożniki się tu odbijają. Tutaj nawet te kółeczko jest. I to wytniemy nożykiem takim chirurgicznym. Centralnie właśnie takim, nie, ta, nie takim do tapy, tylko chirurgicznym, bo takie mam, posiadam. No i właśnie takimi nożykami to wytniemy.
No, powiem wam, że pięknie idzie takim nożykiem. Idealnie, równiutko obcinamy. No i będzie finał za chwileczkę. No i koniec. Wycięte równiutko. Wygląda, jakby dalej stary był. I jest odnowiony. Tak teraz wygląda. No i będzie miał miejsce na ścianie. Pokażę wam jeszcze ten, nie wiem, może jeszcze są gdzieś na moim kanale filmiki z odnawiania obrazów różnych, ale tak więc ten, z tym robiłem chyba z dwa miesiące. On był ocalony od zapomnienia. A te były tajemnicze, bo były tam legitymacje takie wojskowe w środku pochowane, a, a ten jeszcze jest taki, no, nie ma ramki, nie doczekał się jeszcze, ale myślę, że będzie ten będzie gdzieś, o, tam będzie wisiał, powieszony będzie. Tak więc dzięki za oglądanie. Chyba że go damy, tego trochę firanka zasłania. Zawsze można tak, a dotąd i tu go dać. No, będzie ładnie wyglądał. Zobaczymy, jak to będzie. O tak, o właśnie. Okej.